Witam, ja jestem Kamko i dziś, jak grom z jasnego nieba, oficjalny fanpage Pokemonów podzielił się w końcu z nami datami premier najnowszych gier z serii Pokemon Brilliant Diamond i Shining Pearl oraz Pokemon Legends Arceus. Remake Sinnoh otrzymamy już dziewiętnastego listopada tego roku, czyli w miesiącu, w którym zazwyczaj właśnie pokemonowe gry są publikowane. Natomiast Legends Arceus swoją premierę będzie mieć dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie ukrywam, że te informacje poprawiły mój dzisiejszy dzień, w szczególności o Legends Arceus. Wcześniejsze oficjalne informacje głosiły tylko, że remake'i wyjdą jeszcze w tym roku, a Legends Arceus na początku następnego. Miło widzieć, że choć pod koniec miesiąca ta gra wyjdzie jednak jeszcze w styczniu. Ale dla tych, co nie wiedzą nic o tych grach, to Pokemon Brilliant Diamond oraz Shining Pearl to wierne remake'i swoich poprzednich wersji. Diamond i Pearl właśnie. Jednak z tego, co udało się nam zobaczyć, elementy z Pokemon Platinum w tych dwóch grach również się pojawią. Fakt wiernego remake'u jest jednak trochę kontrowersyjny, jako że nie jest to odnowienie gry w stylu na przykład Omega Ruby i Alpha Sapphire, które dostaliśmy na Nintendo trzy D S, które oparte były na silniku z Pokemon X i Y. Wszyscy fani oczekiwali ponownego spotkania ze Sinnoh na silniku Sword i Shield, a dostajemy, no cóż, praktycznie to samo co w dwa tysiące szóstym roku, tylko w nowej szacie graficznej. Choć do tej pory wiemy tylko tyle. Może się mylimy, może Ilca nas jeszcze zaskoczy, jako że Game Freak nie jest odpowiedzialny tym razem za te gry. Musimy czekać za kolejnymi informacjami. Natomiast Pokemon Legends Arceus to zupełnie nowe podejście do gier z serii Pokemon. Akcja dzieje się, że tak to nazwę, odpowiedniku feudalnej Japonii, tylko że w Sinnoh. Otwarty świat, w którym możemy biegać, skakać, spotkać Pokemony, które hasają sobie po świecie i możemy rzucać, i to dosłownie, Pokebolami. Skojarzenia wokół tej gry krążą wokół Zeldy Breath of the Wild i miejmy nadzieję, że poziomem nie rozczaruje. Jako że szczerze, jeśli chodzi o moje zdanie, Pokemon Legends Arceus zapowiada się na najciekawszą pokemonową grę ostatnich lat. Tym bardziej, że jest to coś zupełnie nowego, co nada powiewu świeżości marce. Jak otrzymamy więcej informacji, postaram się zrobić osobne materiały do tych gier. I cóż, podsumowując, co myślicie o Pokemon Brilliant Diamond i Shining Pearl? Czekacie za tym remake'iem? Planujecie kupić, czy raczej nie? Oraz czy wyczekujecie Pokemon Legends Arceus? A może planujecie nabyć obie te gry? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Tak czy tak, to by było dzisiaj na tyle. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem i zasubskrybować kanału i do zobaczenia następnym razem. Cześć!